Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę czytała dwie książki. Jest to książka Tipi i ja oraz Wroną po Stanach. Jeśli chodzi o Tipi i ja, to jest to bodajże literatura dziecięca. Wszyscy tę książkę polecają. Jeśli ją czytają, to się po prostu zachwycają. Mamy tutaj dwie bliźniaczki, szesnastolatki, Tipi i Grace. Są jakby niespotykanymi bliźniaczkami, dlatego, bo są to bliźniaczki syjamskie i one muszą jakby mierzyć się z tą swoją innością, odmiennością każdego dnia. Natomiast jeśli chodzi o Wroną po Stanach, to mamy tutaj książkę, która właśnie jest poświęcona Stanom Zjednoczonym. Napisana została przez Marcina Wronę i jego dzieci, Maję i Janka. Ta książka jest wydana naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Mamy tutaj zdjęcia i autor chciał pokazać Stany Zjednoczone z takiej innej perspektywy, gdzie na przykład turyści czasami nie wiedzą o takich miejscach, więc ja naprawdę jestem bardzo ciekawa, tym bardziej, że ja marzę o podróży do USA i mam nadzieję, że dzięki tej książce będę mogła jakby poczuć się chociaż na chwilę w tamtym miejscu. Także w tym odcinku będę czytała te dwie książki. Ja tutaj już zakładkę mam, bo tą książkę zaczęłam czytać, jeśli chodzi o Tipi i ja. Mam nadzieję, że obie te książki bardzo mi się spodobają. Zaczęłam właśnie czytać książkę, którą kupiłam z polecenia Madzi Getbooki, Nikoli i Wiktorii z Bookami, a jest to książka wydana <laughs> przepięknie pod tytułem Tipi i ja. Jest to książka o bliźniaczkach syjamskich, o Tipi i Grace. I na tych stronach nie ma zbyt dużo słów, zbędnych słów, <laughs> mam takie wrażenie, dlatego, bo zaczęłam ją czytać. Jestem dosłownie na pierwszej stronie. I ta pierwsza strona składa się z dosłownie 14 słów. I wiecie, po czym poznać, że książka będzie naprawdę bardzo dobra? Po tym, że te 14 słów tak cię uderza, że masz ochotę płakać, usiąść i po prostu płakać. Więc ja przeczytałam tą pierwszą stronę i wzięłam psa na spacer i poszłam się przejść. Po prostu <laughs> ja wiem, że ta książka mnie rozwali, że ona mnie uderzy, że po prostu to będzie naprawdę książka warta każdego polecenia.
Jestem na stronie 308. Tą książkę czyta się w zastraszającym tempie. Przede wszystkim dlatego, że ona jest napisana w formie wiersza, ale nie zrażajcie się oczywiście do tego, ja też byłam sceptycznie do tego nastawiona, do tej formy. I ta książka właśnie w ten sposób pokazuje nam, jak w taki prosty sposób, bez zbędnego przedłużania, po prostu przekazać najważniejsze emocje nam, czytelnikom. Ja jestem rozłożona na łopatki emocjonalnie, ta książka wywołuje we mnie naprawdę wielkie emocje. Ja czytam to z biciem serca, przekręcam te kartki, chcę chłonąć tę historię, chcę poznać dalsze losy tych cudownych dziewczyn, tych bliźniaczek syjamskich, które naprawdę są cudowne. Czekam na to, co dalej się tutaj wydarzy, bo jestem w takim momencie tej książki, gdzie naprawdę czuję, że coś jest tutaj niepokojącego, więc czytam dalej, bo to jest niesamowite i naprawdę bardzo polecam Wam tą książkę i będzie to dla mnie na pewno jeden z najważniejszych ulubieńców tego roku. Będę polecała tę książkę każdemu i myślę, że nawet będę tę książkę prezentować innym, na przykład na urodziny, na jakieś takie okazje, bo naprawdę ta książka jest wyjątkowa w swej prostocie, wyjątkowa w emocjach i godna każdych pieniążków i każdego czasu. Nadeszło nieuniknione i skończyłam czytać właśnie Tipi i ja. Mi brakuje słów na wyrażenie moich emocji względem tej książki. Cokolwiek bym nie powiedziała, to będzie tutaj zbyt mało. Dałam tej książce oczywiście 5 gwiazdek na 5, dałabym 20 gwiazdek, 100 gwiazdek. Po prostu ta książka <laughs> dla mnie zasługuje na wszystkie gwiazdki czytelniczego świata. Moje serce rozpadło się na kawałki wraz z końcem tej książki. Jest to przepiękna, bardzo prosta, przepełniona emocjami książka o miłości siostrzanej, o tym dziwnym świecie, który czasami nie akceptuje odmienności, o tym, z czym musiały mierzyć się bliźniaczki syjamskie. Nie mogę mówić, przepraszam, ale ja Nie znajduję słów na opisanie tej książki. To, jak tutaj mówię, to bez tego ładu, bez składu, to jak bije moje serce, dowodzi temu, że ta książka naprawdę jest rewelacyjna, jest genialna, jest dla mnie takim moim <laughs> małym arcydziełem. Arcydziełem, jeśli chodzi o czytelnictwo. Matko, to było tak piękne, tak cudowne. Czytajcie tą książkę, kochani. Naprawdę, nie zawiedziecie się. Czytajcie, bardzo, bardzo Was o to proszę. Właśnie jestem w kuchni, przyszłam sobie zrobić kawę. Jest godzina gdzieś 16, ale na mnie kawa nie działa, więc mogę pić o każdej porze dnia i nocy. Na początku filmu powiedziałam Wam, że Wroną po Stanach to książka, która jest przeznaczona dla osób, które chcą odwiedzić Stany i tam są takie miejsca, o których możemy nie wiedzieć, coś takiego. I nie wiem, czy to jest błąd, bo jeszcze nie czytałam tej książki, niemniej jednak zaczęłam i na wstępie tam właśnie autor powiedział, że on chciał razem ze swoimi dziećmi pokazać Stany z perspektywy Polaka, który już w tych Stanach mieszka i pokazuje nam miejsca, które według niego są po prostu ciekawe. Także tak chciałam Wam powiedzieć, żeby później nie było, że coś złego powiedziałam, ale możliwe, że to, co powiedziałam na początku, się sprawdzi. Po prostu muszę zobaczyć w dalszej części czytania. Przeczytałam dosłownie wstęp i teraz za chwileczkę będę czytała pierwszy rozdział, jak zrobię kawę. Wczoraj przeczytałam 146 stron Wrony po Stanach, tak jakby przewodnika po Stanach Zjednoczonych, mieszkańca i korespondenta amerykańskiego, naszego polskiego, pana Marcina Wrony. Na jednym praktycznie posiedzeniu przeczytałam te 150 stron, prawie 150 stron. Naprawdę ta książka jest bardzo ciekawa. Mamy tam piękne zdjęcia, mamy wspomnienia właśnie z takich pięknych, naprawdę pięknych miejsc, o których ja osobiście nie wiedziałam. Mamy właśnie wzmianki jego dzieci. Mamy nawet przepis na takie lokalne potrawy właśnie z tamtych opisywanych miejsc. Naprawdę jest ciekawa ta książka. Nie sądziłam, że naprawdę ta książka może mnie zaciekawić. Wiem, co to są Stany Zjednoczone. Ja bardzo bym tam chciała pojechać i jakieś takie popularne miejsca znam, ale nic o nich nie wiem, tym bardziej o miejscach mało znanych. Dzisiaj może ją skończę, zobaczymy.
Ale tak czy tak naprawdę jest fajna i jeśli ktoś interesuje się USA albo po prostu chce pojechać, ale nie wie nic o takich stanach, no to naprawdę to myślę, że to jest książka dla Was. Jeszcze oczywiście będę o tej książce mówiła w dalszej części vloga. Skończyłam czytać Wroną po Stanach. Jak dla mnie jest to bardzo ciekawa książka, bardzo interesująca. Mamy tutaj przepiękne zdjęcia, naprawdę przepiękne zdjęcia, które dopełniają w ogóle tą książkę. Mamy tutaj naprawdę lekki język, dzięki któremu ta książka po prostu wchodzi nam bardzo szybko. Mamy tutaj przepisy kulinarne z danych rejonów, takie właśnie lokalne produkty, takie lokalne nie produkty, a bardziej potrawy. Mamy tutaj również wzmianki Marysi i Janka, czyli dzieci pana Marcina. No, tutaj są takie ciekawostki, takie interesujące rzeczy odnośnie 8 stanów i rejonów USA. Naprawdę mi się podobało i ja oczywiście tą książkę polecam. Dałam tej książce 4 gwiazdki na 5, bo jest to naprawdę dobra pozycja i jeśli pan Wrona będzie kolejną książkę pisał o kolejnych stanach, to ja na pewno tą książkę będę chciała przeczytać. I to tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Dajcie mi koniecznie znać, czy będziecie czytać któryś z tych tytułów. Szczególnie Wam polecam naprawdę z całego serduszka Tipi i ja. Jest to książka, która naprawdę poruszy każde zatwardziałe serduszko. Czy to młodszych, czy starszych. Naprawdę ta książka jest dla każdego i ja skończyłam ją czytać 2 dni temu i do tej pory ta książka siedzi mi w głowie. Jest naprawdę rewelacyjna, jest cudowna i jest zdecydowanym ulubieńcem 2020 roku. I dajcie mi również znać, czy planujecie przeczytać Wroną po Stanach. Jest to naprawdę bardzo ciekawy przewodnik po niektórych stanach i rejonach USA. Dowiedziałam się o kilku ciekawych miejscach, o których naprawdę nie miałam pojęcia. Dla miłośników Stanów Zjednoczonych i miłośników podróżowania szczególnie tą książkę polecam. Także to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki, że oglądaliście. Cześć!